Przychodzi taki moment, w którym ona zdaje sobie sprawę, że nie kontroluje w tobie już niczego, a kiedy to do niej dociera, jej ego wpada w panikę, ale z powodu, o którym nikt ci nie powiedział. Pewnie zauważyłeś, jak nowoczesne kobiety z nadmuchanym ego uwielbiają czuć, że dominują w grze emocjonalnej, prawda? To prawie hobby. Wierzą, że ta kobieca manipulacja emocjonalna, pełna kobiecych testów, zawsze sprawi, że będziesz za nimi biegał, szukając kobiecej walidacji. I oczywiście przysięgają, że rozumieją całą kobiecą psychologię wszechświata. Ale istnieje ruch, który to wszystko demontuje i zaczyna się właśnie wtedy, gdy przestajesz bawić się na planszy, której nie wybrałeś. Wiem, że być może czułeś już tę presję. Męska uwaga wysysana, kobieca samoocena pompowana twoim kosztem, niezrównoważona dynamika między mężczyzną a kobietą i to uczucie, że musisz udowadniać męską wartość przy każdym oddechu. No właśnie. Tyle, że tym, co naprawdę rusza aroganckie kobiece zachowanie, nie jest rywalizowanie z tym, ale po prostu brak reakcji. Wydaje się to sprzeczne z intuicją, ale to właśnie tam tkwi siła nowoczesnej męskości. Pomyśl ze mną. Dopóki wchodzisz do gry, ona rośnie. Ale kiedy wychodzisz, ona się zacina. To jak odłączenie Wi-Fi od sieci Ego Female. Nagle wszystkie jej aplikacje emocjonalne przestają odpowiadać. Zauważa, że ta rzekoma kobieca walidacja nie wpłynęła automatycznie jak zwykle. I to właśnie tutaj kobieca psychologia ujawnia wrażliwość, do której ona nigdy się nie przyznaje, strach przed utratą wpływu, jaki na ciebie miała. Aby zrozumieć logikę, która za tym stoi, wystarczy przypomnieć sobie prosty przykład. Zauważyłeś, kiedy przestajesz odpowiadać komuś, kto zawsze był pewien, że będzie miał twoją uwagę. Ta osoba automatycznie myśli, że zrobiła coś źle, że straciła coś cennego. Kobiece ego działa w ten sposób. Jest karmione pewnością kontroli. Kiedy ta pewność wyparowuje, kobiece zachowanie zaczyna się chwiać. To tak, jakby jej umysł myślał, zaraz, czy on nie powinien mnie ścigać? I tutaj wchodzi jedna z najpotężniejszych lekcji o nowoczesnych związkach. Im mniej próbujesz coś udowodnić, tym bardziej ona to czuje. Kiedy przestajesz krążyć wokół kobiecej walidacji, dotykasz głębokiego punktu kobiecej hipergamii, ale nie w sposób, w jaki ona sobie wyobraża. To nie rywalizacja, to nie spór, to po prostu priorytetyzowanie własnej energii, własnych projektów. I mój przyjacielu, niewiele rzeczy sprawia, że aroganckie kobiety czują się tak niekomfortowo, jak świadomość, że masz własne życie. Ale spokojnie, bo nie chodzi tu o ignorowanie, bycie zimnym czy stanie się statystyką reaktywnych mężczyzn. Chodzi o strategiczną dojrzałość. Chodzi o wybór, gdzie ulokować swoją męską uwagę. Chodzi o utrzymanie silnej, nowoczesnej męskości bez stawania się zakładnikiem kobiecej manipulacji emocjonalnej.
A kiedy zrozumiesz ten początkowy ruch, och, zaczynasz zmieniać całą grę i nawet nie wyobrażasz sobie, jak kolejny krok jeszcze bardziej burzy kobiece ego. Kiedy przestajesz reagować na jej gierki emocjonalne, dzieje się coś ciekawego. Kobiece ego zaczyna drżeć w posadach. To niemal zabawne, bo ona jest przyzwyczajona do mężczyzn, którzy ulegają kobiecej manipulacji emocjonalnej, kobiecym testom, temu nieskończonemu poszukiwaniu kobiecej walidacji. Tyle, że kiedy utrzymujesz skupienie na własnej energii i ignorujesz inscenizację, ona zauważa, że kobieca psychologia nie ma takiego efektu, jaki sobie wyobrażała, a to wpływa na dynamikę między mężczyzną a kobietą. To tak, jakbyś nacisnął niewidzialny przycisk. Kobiece zachowanie, wcześniej pełne pewności siebie, zaczyna się chwiać. To aroganckie spojrzenie zamienia się w wątpliwość. Prowokacja zamienia się w milczenie. Próba sprawienia, byś poczuł się niepewnie, zamienia się w niepewność u niej, bo kiedy mężczyzna nie reaguje, łamie cały scenariusz. A nowoczesna męskość, stosowana ze spokojem, zmienia twoje milczenie w wiadomość znacznie silniejszą niż jakakolwiek gorąca debata. I oczywiście zawsze jest ten klasyczny przykład. Ona rzuca złośliwy komentarz, spodziewając się, że będziesz się tłumaczył lub próbował udowodnić męską wartość. A ty po prostu robisz dalej to, co robiłeś. Bez kwaśnej miny, bez motywacyjnej mowy, bez porozmawiajmy o tym. Po prostu żyjąc swoim życiem. Jej reakcja? Idealna mieszanka zmieszania i frustracji, bo kobiece ego nie potrafi radzić sobie z drzwiami, które nie otwierają się automatycznie. To jest siła strategicznego milczenia. Odcina męską uwagę, która karmiła jej zachowanie. Kobieca walidacja, która wcześniej wydawała się gwarantowana, staje się czymś niepewnym, a niepewność porusza ją na głębokim poziomie, niemal instynktownym. To nie kara, to nie brudna gra, to dojrzałość emocjonalna. Po prostu przestajesz inwestować tam, gdzie nie ma wzajemności. I paradoksalnie to aktywuje właśnie to, czego kobieca hipergamia obawia się najbardziej – bycia odrzuconą z powodu braku wartości. Z czasem ona zauważa, że nie ma już nad tobą emocjonalnej władzy. I wtedy maska opada. Kobieca manipulacja emocjonalna traci siłę, kobiece testy stają się rzadsze, a kobiece zachowanie zaczyna szukać innego podejścia. Zmienia się nie dlatego, że ją o to prosiłeś, ale dlatego, że przestałeś reagować. I niewiele rzeczy jest tak uderzających dla kobiecego ego, jak świadomość, że nowoczesna męskość działa, gdy ona nie ma dostępu do twoich emocjonalnych przycisków. I to jest fascynujący punkt. Kiedy przestajesz reagować, nie tworzysz dystansu, tworzysz jasność. A ta jasność otwiera drogę do zrozumienia jeszcze głębszej warstwy gry emocjonalnej, gdzie milczenie nie jest nieobecnością, Jest władzą. A ta władza prowadzi cię prosto do kolejnego zwrotu w percepcji, gdzie ona odkrywa, że nieważne jak bardzo próbuje, ty nie żyjesz już w funkcji jej oczekiwań. Kiedy zabierasz lupę z niej i kierujesz ją z powrotem na siebie, wiele zmienia się w dynamice między mężczyzną a kobietą. Kobiety z nadmuchanym ego żywią się poczuciem, że są emocjonalnym centrum związku, jakby twoja męska walidacja była nieograniczonym zasobem. Tyle, że kiedy zaczynasz kierować tę energię na swój świat, swoje cele, swoją fizyczność, swoją ewolucję, kobiece zachowanie zmienia się automatycznie. Kobieca psychologia rozumie to jako utratę terytorium. I wtedy, mój przyjacielu, zamek zaczyna pękać. To niemal zabawne obserwować, jak kobieca walidacja traci moc, gdy wracasz do treningów, pracy i wzrostu bez proszenia o emocjonalne pozwolenie. Ta wyższa postawa, niemal teatralna, zaczyna ustępować miejsca ciekawskim spojrzeniom. Dlaczego on jest tak skupiony? Dlaczego o nic mnie już nie pyta? To kobieca hipergamia zauważająca, że nie ma już gwarancji, iż orbitujesz wokół niej. I to odblokowuje potężny efekt odwrotny. Nowoczesna męskość, gdy jest dobrze używana, działa jak przypomnienie, że mężczyzna nie jest satelitą krążącym wiecznie wokół kobiecego ego. Kiedy cenisz siebie, budujesz, poświęcasz się i tworzysz własny ruch, ona czuje zmianę. I nie dlatego, że się z nią skonfrontowałeś, ale dlatego, że po prostu stałeś się zbyt zajęty, by karmić oczekiwania. Nic nie tworzy większego wpływu niż mężczyzna zaangażowany we własną ewolucję, a kontrast staje się ewidentny, gdy przestajesz robić te małe, automatyczne ustępstwa, które wcześniej wychodziły na pilocie. Nie rzucasz już wszystkiego, by odpisać na wiadomość w tej samej sekundzie. Nie przekładasz już swoich planów, by dopasować się do jej nastrojów. Nie rezygnujesz ze swoich treningów, bo ona urządziła emocjonalną scenę. Tego typu dojrzałość emocjonalna demontuje kobiecą manipulację emocjonalną z łatwością niemal absurdalną. To nie opór, to skupienie. Z czasem ona zauważa, że nie może już używać kobiecych testów, by przyciągnąć twoją uwagę. Nie może już dyktować tempa twojego dnia. A kiedy widzi, że ty rośniesz, podczas gdy ona utknęła w tym samym scenariuszu, wpływ jest nieunikniony. Twoja produktywność staje się zagrożeniem, twoje strategiczne milczenie staje się tajemnicą, twój postęp staje się lustrem. A kobiece ego nienawidzi luster, które pokazują brak wkładu.
To naturalne, kiedy ty rośniesz, ona też musi rosnąć, albo zostaje w tyle. I to właśnie w tym zwrocie dynamika zaczyna się dostosowywać. Ponieważ mężczyzna, który nie krąży wokół nikogo, staje się bardziej interesujący, bardziej wartościowy, trudniejszy do zmanipulowania. A kiedy kobieta to zauważa, zmienia postawę nie z presji, ale z rzeczywistości. A ta rzeczywistość otwiera drogę do czegoś jeszcze głębszego. Różnicy między darmową męską uwagą a uwagą, którą trzeba zdobyć. Kiedy przestajesz walczyć o uwagę, mój przyjacielu, coś głęboko zmienia się w kobiecym zachowaniu. Ponieważ nowoczesne kobiety, przyzwyczajone do nieskończonej męskiej uwagi, dziwią się i to bardzo, gdy po prostu nie wchodzisz w obwód kobiecej walidacji. Nie gonisz, nie próbujesz interpretować emoji, nie błagasz o emocjonalne okruchy. A to emocjonalne milczenie demontuje nadmuchane ego z delikatnością, której nie osiągnęłaby żadna konfrontacja. To jak wyjęcie baterii z zabawki bez ostrzeżenia. Ciekawe, jak kobieca psychologia reaguje, gdy nie próbujesz zrozumieć, dlaczego ona zniknęła. Kobiece ego oczekuje, że będziesz prowadził śledztwo, naciskał, zadawał pytania. Tyle, że ty nie robisz nic z tych rzeczy. Ty dalej żyjesz, pracujesz, dbasz o swoją nowoczesną męskość, produkujesz. I wtedy nagle jej zniknięcie traci efekt, jej emocjonalna sztuczka trafia na ścianę. A tą ścianą jesteś ty zajęty własnym życiem. I słuchaj, to nie oznacza chłodu, to oznacza dojrzałość. W nowoczesnym związku wzajemność jest nową walutą, a ty nauczyłeś się nie marnować energii na kogoś, kto daje mało. Kobieca manipulacja emocjonalna traci siłę, gdy przestajesz próbować zgadywać, czego ona chce. Dajesz jasno do zrozumienia, bez słów, że twoja uwaga nie jest na sprzedaż. I umówmy się, nic nie jest bardziej pociągające niż mężczyzna, który nie wpada w rozpacz z powodu czyjejś obecności. Praktyczny przykład. Zamiast sprawdzać telefon co dwie minuty, wykorzystujesz czas na czytanie książki, która cię wzmacnia, jak Gra bez końca Simona Sineka, która uczy myślenia długoterminowego. Albo bierzesz słuchawki, idziesz biegać i czyścisz umysł. Kiedy ona w końcu wysyła wiadomość po godzinach wyrachowanego milczenia, odpowiadasz naturalnie, a nie emocjonalną gonitwą. To sygnalizuje męską wartość bez konieczności mówienia ani słowa. I wtedy dzieje się coś niespodziewanego. Ona zaczyna próbować wypełnić pustkę, którą zostawiła.
Nie dlatego, że lubi cię bardziej niż wcześniej, ale dlatego, że kobiece ego nie akceptuje utraty pozycji kontrolnej. Zwiększa częstotliwość wiadomości, próbuje nawiązać więź, testuje rozmowy. A wszystko to dlatego, że złamałeś scenariusz, nie goniłeś za aroganckim zachowaniem, które wcześniej trzymało cię w garści. W tym momencie dynamika między mężczyzną a kobietą zmienia strony. Ponieważ mężczyzna, który nie walczy o uwagę, staje się automatycznie rzadszy, a to, co rzadkie, staje się cenne. I kiedy ona rozumie, że męska uwaga, która wcześniej była gwarantowana, teraz musi zostać zdobyta, to wtedy historia zaczyna robić się naprawdę interesująca i otwiera przestrzeń dla jeszcze silniejszego ruchu, uświadomienia sobie, że zachowanie nigdy nie definiuje wartości, ono jedynie ujawnia intencje. Kiedy zaczynasz postrzegać kobiece zachowanie takim, jakim naprawdę jest, tylko zachowaniem, a nie miarą wartości, wszystko się zmienia. Nadmuchane kobiece ego zależy od twojej przesadnej interpretacji, od tej fantazji, która zamienia arogancję w urok, a kobiecą manipulację emocjonalną w silną osobowość. Kiedy zdejmujesz ten filtr, ona czuje to na własnej skórze. Ponieważ nowoczesne kobiety przyzwyczajone do natychmiastowej adoracji nie radzą sobie dobrze z kimś, kto widzi nagą prawdę. A prawda jest prosta. Nikt nie jest wart więcej tylko dlatego, że potrafi czarować. I nikt nie jest wart mniej, bo nie wchodzi do gry. Kiedy obserwujesz kobiece zachowanie ze spokojem, niemal jak badacz kobiecej psychologii, dostrzegasz jasne wzorce, kobiece testy, prowokacje, poszukiwanie kobiecej walidacji. I zamiast reagować, analizujesz. Ta postawa mentora samego siebie odbiera jej moc, bez podnoszenia głosu przez ciebie. Zabawne jest to, że kiedy przestajesz zamieniać małe postawy w dowody wielkości, nadmuchane ego traci blask. Arogancka kobieta oczekuje, że zinterpretujesz każdy gest jako coś wyjątkowego, jakby oferowała ci trofeum za istnienie. Tyle, że ty nie jesteś już w tej roli. Teraz działasz jak mężczyzna ze skonsolidowaną męską wartością. Obserwujesz, rozumiesz i odpowiadasz adekwatnie. Nic więcej, nic mniej. Aby dać ci praktyczny przykład, wyobraź sobie, że traktuje cię klasycznym chłodem, próbując wywołać niepewność. Zamiast myśleć, mój Boże, co zrobiłem, oceniasz zachowanie. Chłód to tylko chłód, a ty podążasz za swoją rutyną. Trenujesz, inwestujesz, czytasz, rośniesz. Polecam nawet książki takie jak Zasady Raya Dalio, by wzmocnić tę analityczną mentalność. Kiedy nie zmieniasz chłodu w dramat, ona zauważa, że nie kontroluje twoich emocji, a to rozbraja każdą próbę manipulacji. To bardziej dojrzałe spojrzenie chroni cię również przed tworzeniem iluzji.
Kiedy interpretujesz kobiece zachowanie jako odzwierciedlenie kobiecej samooceny, a nie jako mapę twojej wartości, przestajesz wpadać w pułapki. Kobieca manipulacja emocjonalna działa tylko wtedy, gdy wierzysz, że jej gra mówi coś o tobie. Ale kiedy rozumiesz, że mówi ona tylko coś o niej, wpływ znika. To wyzwalające, niemal terapeutyczne. A ta postawa, tak prosta i tak rzadka, otwiera przestrzeń na coś jeszcze potężniejszego. Stawianie granic w naturalny sposób, bez przemówień, bez usprawiedliwień, bez niepotrzebnego napięcia. Ponieważ kiedy zachowanie jest tylko zachowaniem, kolejnym krokiem jest działanie zgodne z tym zrozumieniem, a to prowadzi cię bezpośrednio do rodzaju postawy, która zmienia równowagę między wami. Kiedy uczysz się stawiać granice bez wygłaszania przemówień, wszystko zaczyna się w tobie układać. Nowoczesne kobiety przyzwyczajone do testowania męskiego zachowania są zdezorientowane, gdy zauważają, że ta stara sztuczka, mały emocjonalny test, subtelny szantaż, wykalkulowane milczenie, po prostu nie działa. Nie podnosisz głosu, nie próbujesz przekonywać, nie stajesz się mówcą motywacyjnym. Po prostu jasno dajesz do zrozumienia, ze spokojem, co akceptujesz, a czego nie. I to zmienia dynamikę między mężczyzną a kobietą jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. Punktem jest to, że stanowcze granice demontują każde nadmuchane kobiece ego szybciej niż dyskusje. Jej ego zależy od tego, czy zareagujesz, czy będziesz wyjaśniał, błagał, usprawiedliwiał się. Ale kiedy po prostu mówisz nie, nie akceptuję tego, żyję swoim życiem, nie robiąc przedstawienia, ona czuje uderzenie. Kobieca samoocena, przyzwyczajona do kontrolowania sytuacji, traci grunt pod nogami. A ty po raz pierwszy zdajesz sobie sprawę, że nie potrzebujesz brutalnej siły, tylko jasności. I żeby było to bardzo praktyczne, granica to nie długa wiadomość, to nie aluzja, to nie groźba. Granica to działanie. Jeśli ona znika, by przyciągnąć męską uwagę, ty nie gonisz. Jeśli używa kobiecej manipulacji emocjonalnej, nie kupujesz tego pakietu. Jeśli ironizuje twoje wybory, ucinasz rozmowę. Proste, bezpośrednie, bez złośliwości. Kto rozumie granice, zbliża się. Kto się irytuje, pokazuje prawdziwe kobiece zachowanie, a ty widzisz wszystko wyraźniej. Lubię mówić, że granice są jak hasło do Wi-Fi. Dajesz je tylko tym, którzy zasługują na dostęp. A kiedy w końcu to zastosujesz, zauważysz, że twoja męska wartość naturalnie rośnie.
Również dlatego, że aroganckie kobiety szanują to, czego nie mogą zdominować. Testują kruchych mężczyzn, ale cofają się przed mężczyznami, którzy dokładnie wiedzą, gdzie są ich granice. To niemal prawo psychologiczne, czysta część kobiecej psychologii. A jedną z największych zalet stawiania granic jest to, że się nie wykańczasz. Nie musisz studiować każdego jej gestu, ani walczyć z własnym niepokojem. Po prostu dostosowujesz swoje zachowanie i pozwalasz jej ujawnić, kim naprawdę jest. Ten rodzaj postawy uczy w praktyce, jak radzić sobie z aroganckimi kobietami bez wchodzenia w niepotrzebne wojny. Nie próbujesz niszczyć kobiecego ego. Ono upada samo, gdy napotyka mężczyznę, który nie tańczy tak, jak mu zagrają. I w miarę jak dostosowujesz swoje granice, wchodzi na scenę kolejny element – wewnętrzna wolność. Ponieważ granica nie służy tylko do kontrolowania dynamiki, ale do pokazania, że nie boisz się niczego stracić. I to właśnie ta wolność sprawia, że jej nadmuchane ego drży. Cicha siła, która otwiera drogę do najpotężniejszej postawy ze wszystkich. Prawdziwy zwrot akcji następuje, gdy zdajesz sobie sprawę, że nie musisz nikogo trzymać siłą. Nadmuchane kobiece ego opiera się na idei, że śmiertelnie boisz się utraty kobiety. Kiedy demontujesz tę narrację i pokazujesz, że twoja męska wartość nie jest na sprzedaż, wszystko się zmienia. Zaczynasz działać ze spokojem, z obecnością, z tą dyskretną pewnością kogoś, kto wie, co oferuje. A kobieca psychologia wyłapuje to szybko, znacznie szybciej niż sobie wyobrażasz. Ta wolność emocjonalna to nie arogancja, to dojrzałość. To moment, w którym wybierasz pozostanie z woli, a nie z konieczności. Kiedy przestajesz akceptować kobiecą manipulację emocjonalną, przestajesz wpadać w kobiece testy, przestajesz żyć uwięziony w kobiecej walidacji, jakby była tlenem. Zdajesz sobie sprawę, że nie musisz gonić za pozytywną męską uwagą, by cokolwiek zrównoważyć. Wystarczy żyć w zgodzie ze sobą, a ta postawa wprawia każdą nowoczesną kobietę w zakłopotanie, bo całkowicie odbiega od scenariusza. A najciekawsze jest to, że kiedy nie boisz się stracić, twoje zachowanie zmienia się naturalnie. Nie sprawdzasz telefonu co minutę, nie tworzysz historii w głowie, nie rywalizujesz ego. Po prostu żyjesz. Trenujesz, pracujesz, uczysz się, rośniesz. I jeśli chcesz, zaczynasz inwestować w obszary, które wzmacniają twoją mentalność. Od książek takich jak The Inner Game of Tennis, wewnętrzna gra w tenisa, która uczy skupienia i samokontroli, po praktyczne ćwiczenia dyscypliny, typu wczesne wstawanie i panowanie nad własną rutyną.
Ta postawa całkowicie demontuje nadmuchane ego, ponieważ ona zauważa, że nie ma automatycznego dostępu do twoich emocji. A aroganckie kobiety tracą dużą część władzy, gdy to zauważają. Kobieca samoocena przyzwyczajona do dominowania dynamiki między mężczyzną a kobietą doznaje szoku, gdy spotyka mężczyznę, którego nie ma tam z braku. To prawie jak wyjęcie baterii z pilota. Nagle nic nie reaguje tak, jak ona chce. Kiedy wolisz stracić kogoś niż stracić siebie, stajesz się emocjonalnie opancerzony. Nie chodzi o chłód, chodzi o jasność. Wiesz, że nowoczesny związek potrzebuje dojrzałości, wzajemności i szacunku. Albo staje się drogą jednokierunkową, gdzie tylko ty płacisz cenę. A kiedy demonstrujesz to bez przemówień, bez dramatu, bez teatrzyku, staje się to ewidentne. Ona zostaje tylko, jeśli chce ewoluować, a nie dlatego, że ty się trzymasz kurczowo. I to dokładnie tam dzieje się coś głębokiego. Kiedy jesteś tak zestrojony ze sobą, że nie boisz się nikogo stracić, gra zmienia strony. Ona to czuje, jej ego to czuje. I to właśnie ta wewnętrzna zmiana otwiera scenę dla momentu, w którym pojawia się prawda, kiedy w końcu można zobaczyć, kim ona naprawdę jest, bez blasku własnego ego przeszkadzającego w twoim widzeniu. A zanim przejdziemy dalej, pozwól, że przypomnę ci o czymś szybkim, jeśli ta treść już otwiera twój umysł i pomaga ci rozwijać się jako mężczyzna. Skorzystaj z okazji, zasubskrybuj kanał i zostaw lajka. Tutaj publikujemy filmy, które podnoszą twoją postawę, twoją mentalność i sposób, w jaki pozycjonujesz się w świecie. To darmowe i tylko cię wzmacnia. Kiedy zmieniasz swoje zachowanie, to nie jest wykalkulowany cios, to po prostu koniec imprezy, którą finansowałeś sam. A jej ego czuje to natychmiast, bo żyło paliwem twojego ślepego oddania. Nagle to gwarantowane wyparowuje, a szok jest natychmiastowy. To nie zemsta, to dojrzałość, a dojrzałość ma ciekawy sposób na oświetlanie tego, co zawsze tam było, ale czego nie widziałeś. To właśnie w tej ciszy twojej nowej postawy pojawia się prawda. Albo ona rośnie, albo znika. I szczerze mówiąc, obie te rzeczy są zwycięstwem. Jeśli wybierze ewolucję, zyskujesz bardziej świadomą partnerkę. Jeśli zdecyduje się wyskoczyć, pozbywasz się emocjonalnego ciężaru, którego nie miałeś obowiązku dźwigać. To nie dramat, to naturalna selekcja. Życie pokazuje, kto zostaje, gdy nie jest już tak wygodnie. Wielu ludzi myli to z chłodem, ale nie ma tu ani grama lodu. Jest jasność umysłu, jest ten moment, w którym patrzysz na siebie i myślisz: dość, moja wartość nie jest walutą przetargową. A kiedy to zrozumienie wejdzie, już nie wyjdzie. Zabawa się kończy, zaczyna się szacunek. Uczysz się filtrować tych, którzy wnoszą wartość i tych, którzy tylko wysysają. I robisz to z taką samą naturalnością, jak ktoś zmieniający kanał, gdy program robi się kiepski. A wiesz, co najciekawsze?
Nie niszczysz jej ego. Ono niszczy się samo, bo nigdy nie było przygotowane na radzenie sobie z kimś, kto się nie ugina. Większość silnych ludzi nie musi krzyczeć, by pokazać siłę. Wystarczy, że wybiorą, gdzie ulokują własną energię. A kiedy przestajesz być gwarantowaną bezpieczną przystanią, wiele masek spada bez hałasu. To prawie piękne do oglądania, gdyby nie było tak odkrywcze. Prawda jest taka, że kiedy podnosisz swoją wartość, nikt już nie może się nią bawić. To jest punkt zwrotny, który zmienia twoje relacje, twoją postawę, a nawet twoje spojrzenie na świat. Przestajesz błagać o okruchy i zaczynasz serwować granice. A granica, mój przyjacielu, to naturalny odstraszacz niedojrzałych ludzi. Tak zamieniasz konflikty w jasność, a oczekiwania w lepsze wybory. I co ciekawe, ta transformacja otwiera przestrzeń na coś większego, coś bardziej spójnego z tym, kim się stajesz. Kiedy nie żyjesz już po to, by zadowalać ego, zaczynasz przyciągać ludzi, którzy cenią esencję. I to na tym twardszym gruncie relacje przestają być grą, a stają się spotkaniem, takim, które nie potrzebuje manipulacji, testu czy dramatu, by istnieć.